Zapraszam na materiał o glitchach i śmiesznych sytuacjach z gier. Dziś na tapecie dwie duże produkcje, Lords of the Fallen oraz Dying Light.
Naszej babci domek cały, domek cały, domek cały.
No jasne.
I kalosze, i kalosze, i sandały.
Ech, super.
Jeszcze dziś, jeszcze dziś, jeszcze dziś.
W dzisiejszym programie sprawdzimy, dokąd wędruje koszmar nocnych ulic Haran Volatil, gdy nadejdzie świt. Wrażliwość tych stworzeń na światło w nadfiolecie starają się wykorzystać okoliczni mieszkańcy, aby zmniejszyć ich populację. Ten, można to nazwać rytuał, odbywa się codziennie, lecz daremne są jego wyniki. Nasz osobnik otumaniony porannymi promieniami zbawiennego słońca najwidoczniej nie zauważa operatora naszej kamery, który dzielnie za nim podąża. Czyżby przemieniec chciał się schować w tunelu? A jednak ma inny plan. Wykorzystując chwilę nieuwagi, postanowił się zakamuflować. Jednak przed bystrym okiem naszego fachowca nikt nie ucieknie. Docieramy do miejsca naszej destynacji i rozwiązania zagadki trapiącej zombologów. Tak kończą
Piszę opowiadanie, jest o dziecku, które zostało uwięzione w wieży otoczonej przez dziwne ludożercze stwory. Chciałem nadać jej tytuł Szauroszpunki, ale mama mówi, że mogłyby być problemy z prawami autorskimi. Poza tym to okropny tytuł. Chciałem się jeszcze spierać, ale mama wtedy rozwaliła głowę zombie młotem. Stwierdziłem więc, że dam na razie spokój.
Co się stało?
Nie mogę się ruszać. Zaraz mi serce w piersi wybuchnie.
Przemieniasz się?
Nie, wziąłem antyzymę i wtedy zaczęło mnie boleć. Ampułka jest na podłodze.
Wziąłeś jakieś gówno.
Co?
To podróbka, skąd to masz, Bahir?
Proszę cię, potrzebuję lekarza.
Powiedz, kto ci to sprzedał.
Nie mogę, dałem słowo. Ten gość jest bardzo przydatny. Przynosi mi rzeczy z zewnątrz.
I podrobioną antyzynę. Ludzie mogą to dawać dzieciom. Chcesz, żeby przez to przechodziły?
Mój Boże, nie!
Jakie jest najbezpieczniejsze miejsce w domu, żeby się ukryć przed przemieńcami?
Ty znowu? No, nie wiem. Nie ma miejsc bezpiecznych od przemieńców.
Jeden pokój w domu jest bezpieczny.
Nie zalewaj.
Serio, to ten, no pokój. Jak on się nazywa?
Sekretny pokój?
Nie!
No to jak się nazywa?
Pokój dzienny!
To się kupy nie trzyma.
Do tej sztuczki potrzebujemy pustaka, szybu windy oraz trochę magii. Voila! Dotarliśmy do niedostępnej części poziomu tego budynku. Tylko jak teraz stąd wyjść? Różnorakich błędów, wpadek oraz śmiesznych sytuacji w obu grach znalazłem dużo więcej, aczkolwiek w meandrach miliardów plików gdzieś się zagubiły. Tak więc dzięki za uwagę oraz zostawiam was z ostatnim błędem. Hej!